Na te okulary to w peku tutaj. To się przyda coś takiego. Karta już się spaliła, bo to jest zbędna. Tu takie wrzuciłem takie karty z ojca. I zginął mi. Zginęły sobie. A Wagner mówi, że w chwili gościu wszedł do banku, chciał dwa i pół tysiąca swoich pieniędzy. Ono nie wyda mu, bo on musi najpierw powiedzieć, na co mu pieniądze, a jak powiedział, że na motor dla Leciaka, to powiedział, najpierw pan motor kupisz, później pokażesz rachunek i dopiero pieniądze damy. A w Hiszpanii to już teraz za, za własne pieniądze to musi płacić podatek, jak będzie wypłacał. I wszędzie plastikiem się płaci. Podam jeździłeś, co za te garaże? Paruwa. Sommerfield. Summer tam ci zrobię zaraz. Ten bije dziewczynki. Ten bije własną żonę. Tamten w koronkę poszedł. Najpierw rozrabiam. Młode wilki szaleją wszędzie teraz. Gangsterzy. Z koziej wólki, bez koziej ani wólki. Mnie to wierzy właśnie, że takich schowanych pieniądze pracowało, pracowało się. I tak właśnie raz, raz do roku na, gdzieś sobie wyskoczyć do znajomych za granicę. Albo w Polskę, czemu nie? Chodzić nie mogę, tam po, po górach sobie pochodził. A na głupie pytanie, głupia odpowiedź. Ja mówię tak, jak jest, nie nie ukrycia. Nie dacie mi dofinansowania, to nie. Ja przeżyję. I tamte też. Jak już miałem rentę. Ja mówię, to co, rentę mi zabrali angielską i co? Za dwieście siedemdziesiąt złotych to ja mam przeżyć miesiąc. Za dwieście złotych już dnia nie przyjechał w Warszawie. Gdzie nie zadzwonisz, tylko na ruski język, na ukraiński język wciśnij jakąś tam cyferkę. W Polsce jesteśmy. Ja to w Anglii bym musiałem szybko angielskiego nauczyć. Dobra, pozdrawiam tych, co lubię. Tych, co nie lubię, nie pozdrawiam. Przestańcie hakować, bo zahakowanie to jest dwa trzy lata w pierdol. A za to, że dzieci używać takich rzeczy niefajnych, to tam będą wiedzieli już, co tam zrobić. On na probation jest.